Witam Cię. Czy zastanawiałaś się nad tym, jak to jest, że mężczyzna, który jest w stałym związku, potrafi oglądać się za innymi kobietami na ulicy? Albo w nowej wersji przeglądać ich profile w internecie? Na pewno się zastanawiałaś. Wynika to z tego, że mężczyzna ma dwie strategie reprodukcyjne. Pierwsza – stałe związki. Druga – przelotne romanse. Co ciekawe, kobiety również posiadają dokładnie dwie te same strategie. Tylko różnica polega na tym, że u kobiet one następują chronologicznie, jedna za drugą, jedna za drugą. Ze względu na to, że one zachodzą w ciążę i mają cykl. Mężczyzna w ciążę nie zajdzie, więc on przez całe swoje dorosłe życie ma te dwie strategie jednocześnie równolegle funkcjonujące. Oczywiście my wybieramy, czasem bardziej świadomie, czasem mniej, z której strategii chcemy korzystać. Dlatego, żeby mężczyzna mógł powiedzieć, że jego zachowania noszą znamiona zdrady, to on musi być aktywnym realizatorem tej drugiej strategii, a nie wyłącznie biernym obserwatorem. Dla kobiety niestety nie jest to cudowne pocieszenie, bo żeby doszło do zdrady, to co do zasady muszą wystąpić trzy elementy. Po pierwsze, musi być wystarczająco atrakcyjna kobieta dla partnera. Po drugie, musi być ona z jego środowiska, a na to się składa, żeby ona była, jak to mówią, w jego lidze oraz z jego otoczenia. I po trzecie, musi być długofalowy kryzys w związku. Nie 2-3 dni kryzysu, tylko kryzys, który trwa, albo kryzys cykliczny, który powtarza się co jakiś czas. Kobieta więc, motywowana dobrymi intencjami, poczuciem bezpieczeństwa, chce zaradzić zdradzie w związku, więc wpada na pomysł, żeby wyeliminować dwa pierwsze elementy. Czy się da? Oczywiście się nie da. Nie można go ukryć przed wszystkimi pięknymi kobietami i nie można ukryć wszystkich atrakcyjnych kobiet przed nim. Dodatkowo on uważa, że on tylko biernie posiada tę strategię, nic złego nie robi, aktywnie z niej nie korzysta. Więc w tym momencie czuje się niezrozumiany, bo fałszywie oskarżany. Dodatkowo nie rozumie partnerki, która w jego mniemaniu ma irracjonalne zachowania. Ten brak zrozumienia prowadzi do rozrywania się więzi w relacji, co niestety prowadzi do kryzysu w związku. Paradoks całej tej sytuacji polega na tym, że kobieta, chcąc uratować związek od zdrady, używając zazdrości, źle ją kalibruje, źle jej używa i w tym momencie wywołuje kryzys, czyli trzeci bardzo często konieczny element do zaistnienia zdrady. I teraz niestety to jest tylko kwestia czasu, kiedy on znowu spotka na swojej drodze wystarczająco atrakcyjną kobietę, która będzie w jego środowisku. Oczywiście honorowo powinniśmy nie zdradzać. Obiecujemy coś, powinniśmy dotrzymywać słowa. Ale my nie mówimy tutaj o tym, jak powinno być, tylko jak niestety często bywa. Dodatkowo też nie każda osoba zdradzi, nawet jeżeli te elementy wystąpią. Nie oceniamy tutaj w żadnym wypadku płci, ponieważ mechanizmy te mają zastosowanie zarówno do kobiet, jak i do mężczyzn, więc obie płcie jadą na tym samym wózku. Natomiast bardzo dobra informacja jest taka, że mamy jednak wpływ na to, czy zdrada w związku wystąpi. Natomiast duże ale. Mamy wpływ pośredni, czyli kreując Atmosferę w związku. Mamy wpływ na to, jak będzie zachowywał się partner. Natomiast nie mamy wpływu bezpośredniego. Jeżeli chcemy wziąć odpowiedzialność za bezpośrednie zachowanie partnera, partnerki w sytuacji właśnie takiej, gdzie może wystąpić zdrada, to stracimy zupełnie spokój ducha. Dodatkowo kryzys może być wywołany nie tylko zazdrością, tylko wieloma innymi elementami, a w kontrze do tego jeszcze trzeba pracować nad elementami dobrej atmosfery w relacji. I o tym właśnie mówimy tutaj i w przyszłych filmach, dlatego zapraszam Cię do zasubskrybowania tego kanału i włączenia dzwoneczka z powiadomieniami. Pojawia się natomiast bardzo ciekawe pytanie, a co w sytuacji, kiedy w relacji nie ma kryzysu, a do zdrady dochodzi? Oczywiście odpowiedź jest zawsze w indywidualnej relacji, dlatego musimy znać dynamikę tych ludzi. Natomiast jeżeli mówimy tutaj o strategiach, to możemy powiedzieć o trzech takich przyczynach. Po pierwsze, mężczyzna nigdy nie chciał realizować strategii stałego związku. Nam się tylko tak może wydawało. Po drugie, mężczyzna chciał od początku albo od jakiegoś momentu w związku realizować obie strategie. Po trzecie, mógł realizować strategię stałego związku, ale na jakimś etapie przestał chcieć. Co nie znaczy, że nie wróci znowu do tej pierwszej strategii. Więc czy to znaczy, że nie możemy już zwrócić uwagi, powiedzieć o swoich standardach, o tym, co nas rani? Oczywiście, że możemy. Musimy to robić tylko w sposób umiejętny. Trzeba się tego nauczyć, aby nie wywoływać kryzysów i konfliktów. Dodatkowo, jeżeli chcemy mówić o swoich standardach, to muszą te standardy pokrywać się mniej więcej ze standardami partnera. On musi rozumieć język, którego używamy. A dodatkowo nakazy i zakazy, które z tych standardów wypływają, muszą być realne do spełnienia, ponieważ jeżeli są nierealne, nierzeczywiste, partner i tak i tak nie będzie ich przestrzegał. A jeżeli chcesz pracować nad tymi i innymi kwestiami, czy to zazdrości, czy zrozumieniu mężczyzn, czy dynamiki związków, ze mną to zapraszam Cię na sesje indywidualne, szkolenia. Zapraszam Cię również do wsparcia tego kanału, gdzie będziesz miała dostęp do transmisji na żywo, gdzie odpowiadam na Wasze pytania dotyczące na przykład tego wideo albo innych kwestii i polubienia tego filmu. Do zobaczenia i usłyszenia następnym razem.